Cześć rybki, witam Was w horoskopie tygodniowym od trzeciego do dziewiątego listopada. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie. Co będzie do osiągnięcia. Kochankowie, kwestia podjęcia jakiejś decyzji. Oczywiście może chodzić o zakończenie jakiegoś romansu, a może chodzić na przykład o jakąś decyzję, jakiś wybór. Ważne, żebyście podejmowali decyzje w sposób konsekwentny, byście pomyśleli o konsekwencjach swoich decyzji, ale również nie podejmujcie decyzji pod wpływem pokusy, chwili czy pod wpływem innych osób, tylko po prostu myślcie bardziej perspektywicznie, długofalowo, więc tak bardziej rozważnie. Kochankowie mówią o tym, byście podjęli jakąś decyzję, byście się na coś zdecydowali w tym tygodniu, byście nie tkwili w jakimś takim punkcie między pomiędzy, bo tak jakbyście utknęli w tym tygodniu, jakbyście nie w czymś tkwili po prostu, nie mogli zrobić kroku do przodu, nie mogli podjąć jakiejś decyzji, bo ktoś coś was blokuje, coś was trzyma, więc trzeba się na coś zdecydować. Jak się zdecydujecie, będziecie mogli iść do przodu. Więc kochankowie mogą mówić o jakichś decyzjach bardzo istotnych, bo to jest jakiś dylemat. Trzeba będzie w tym tygodniu rozwiązać jakiś problem, jakiś dylemat. Coś problematycznego, to może mieć związek oczywiście z relacjami, ale niekoniecznie. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Król buław. Podjęcie jakiejś decyzji. Albo wy będziecie podejmować jakąś decyzję, trzeba będzie bardzo dużo odwagi, trzeba będzie bardzo um, stanowczości dużo, no i przede wszystkim tego, żeby podjąć tą decyzję, coś postanowić, tak? Coś zdecydować. Tu może znaleźć jakieś rozwiązanie. Król buław jest kreatywny, więc może trzeba będzie znaleźć takie rozwiązanie, które będzie Wam bardzo odpowiadać. Ale tak jak mówię, trzeba będzie się wykazać odwagą, przede wszystkim odwagą. Król buław jest bardzo odważny i on nie boi się ani konsekwencji, ani swoich przede wszystkim jakichś decyzji, tak? Więc gdzieś tutaj wasz takie podjęcie decyzji. Ale oczywiście niekoniecznie, bo król buław może oznaczać kogoś, kogoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec, kogoś, z kim będziecie mieć do czynienia i być może bardzo to może być mocna osobowość. I tutaj może być na przykład jakaś bardzo ważna rozmowa w pracy z szefem. To może być po prostu jakiś szef wasz a, i będziecie rozmawiać z tą osobą. Być może, no właśnie, podjęcie jakiejś decyzji, może chcecie się zwolnić, może szukacie jakichś nowych możliwości dla siebie i o tym warto porozmawiać w tym tygodniu z szefem. Natomiast król buław może też oznaczać jakiegoś przyjaciela po prostu, który mm, no, który będzie Was wspierał, pomagał w Waszych decyzjach, więc też tu mogą być jakieś rozmowy z jakimś takim przyjacielem, któremu się zwierzycie, z jakichś dylematów, problemów i który będzie Wam pomagał. E, na przykład na tyle, na ile będzie mógł. Może swoim własnym doświadczeniem na przykład Wam pomagać również. Natomiast mm, Król Buław też jest kartą, która może mówić o jakimś romansie i, i tutaj też, skoro pokazała się nam karta wyjściowa na wyzwaniu tego romansu, no to tutaj możecie mieć do czynienia z taką osobą, z którą no, będziecie mogli, czy też będziecie mieli szansę na przykład porozmawiać w tym tygodniu właśnie z tą trzecią na przykład osobą, tak? Jeśli, zwłaszcza jeśli jesteście w jakichś relacjach, no to tutaj, tak jak mówię, no ten król buław może oznaczać kogoś z romansu. Zobaczmy w takim układzie niespodziankę dla Was. Siła. Siła to jest taka energia, która mówi o pokonywaniu trudności i problemów. Tutaj nie ma chowania głowy w piasek. To jest rozwiązywanie właśnie dylematów. Może po prostu okaże się, że macie w sobie tyle potencjału, tyle energii do działania, tyle pomysłów, jak coś osiągnąć, że uda się Wam rozwiązać jakiś dylemat, problem w tym tygodniu, tak? Nawet sami nie będziecie wierzyli, że potraficie go rozwiązać, że może się Wam wydawać, że ten problem jest nie do rozwiązania, bo jednak kochankowie oznaczają naprawdę poważne dylematy, jakieś takie problemy, przed którymi stoimy. Możemy stać na, roz, na, rozstoju, na rozstaju dróg i zastanawiać się, w którą stronę pójść. I to też yy, bardzo ważne, czyli bardzo ważną decyzję trzeba będzie podjąć w tym tygodniu. Mm, więc gdzieś ta siła może mówić o tym, że Wam się to uda, że uda się Wam załagodzić jakąś sytuację, jakiś konflikt, uda się Wam rozwiązać jakiś problem, wybierzecie dobrze, jakąś, podejmując jakąś decyzję, więc gdzieś tutaj ta siła może mówić o tym, może mówić o tym, że będzie bardzo aktywni w tym tygodniu, że sami będziecie zaskoczeni, że jesteście tak aktywni, że działacie w jakichś kwestiach, bo siła jednak to jest taki power do działania. Ale tak jak mówię, że będziecie w stanie załagodzić jakieś konflikty, problemy, które wydają się być no, takie nie do załagodzenia, więc tutaj faktycznie możecie w ten sposób działać, ale jeszcze jedną rzecz w tej niespodziance może się, może się dla kogoś jakieś rybki pojawić, kwestia tego, że będziecie zaskoczeni swoją atrakcyjnością, atrakcyjnością fizyczną i no tutaj wiele osób może na Was zwracać uwagę. Możecie mieć po prostu powodzenie w tym tygodniu. Sami możecie być zaskoczeni e, właśnie tym powodzeniem. Zobaczmy, na co, na kogo uważać.
Dziesiątka buław. Żeby nie brać na siebie więcej niż możecie, bo faktycznie ten dylemat to jest jakiś poważny problem. Lub te romanse. Więc tu ja bym powiedziała, dziesiątka buław y, mówi o takich obciążeniach, o tym, że możecie mieć już czegoś dość, że po prostu cały czas jesteście obciążeni jakimiś obowiązkami lub po prostu romansami, zadaniami, różnego rodzaju kwestiami może i, i dlatego chodzi o to, żebyście uważali, żeby nie brać więcej niż możecie udźwignąć, żeby też nie komplikować sobie właśnie życia i jakiejś tam sytuacji, e, zwłaszcza jeśli jesteście w relacjach, to nie komplikować sobie sytuacji romansami niepotrzebnie. Więc gdzieś tutaj, no, nie brać na siebie jakichś takich też decyzji innych osób, więc no tutaj ta dziesiątka buław mówi, żeby po prostu mm, bardziej odpuszczać pewne rzeczy lub tak y, organizować sobie, czy planować działania, czy przedsięwzięcia, żeby znajdować też czas dla siebie, żeby po prostu być zadowolonym z życia. Więc gdzieś tutaj no, ta dziesiątka buław mówi o tym, żebyście siebie nie przytłaczali tym, czym nie trzeba, na tej zasadzie. No zobaczmy też radę. Diabeł, dokładnie. Diabeł mówi, radzi wam, żebyście zostawili, żebyście odeszli od jakichś uzależnień, od pokus, żebyście się nie dali tym pokusom, żebyście odeszli od tego wszystkiego, co jest złe, negatywne, co może przynosić negatywne emocje, żebyście zostawili jakichś negatywnych ludzi za sobą, żebyście nie pozwolili sobą manipulować, bo też tutaj to się pojawia, więc gdzieś tutaj no, ten diabeł o tym właśnie mówi, że, że trzeba, że dobrze by było, bo nic nie trzeba, tak? Ale że dobrze by było właśnie zostawić za sobą negatywne emocje, zostawić za sobą to, co złe, zostawić za sobą to, co wiecie, że może być dla was, no, że mogłoby się odbić wam czkawką, tak powiem, ale coś, co jest niemoralne, coś, co jest taką drogą na skróty, więc to nie o to chodzi. Więc gdzieś tutaj ten diabeł no, mówi o tym, żeby znajdować jakieś rozwiązania z sytuacji, żeby być oczywiście sprytnym, żeby radzić sobie w jakichś sytuacjach, ale niepotrzebnie się w nie nie uwikłać, tak? Jeśli nie trzeba. Więc gdzieś tutaj no, ten diabeł o tym właśnie wam, to wam radzi. Natomiast zobaczmy pracę. A widzicie, a w pracy macie siódemkę mieczy oraz rydwan. I też bym powiedziała, że w pracy możecie mieć do czynienia z osobami dwulicowymi, no stąd może te dylematy, problemy jakieś, które się tu pojawiają, tak, do rozwiązania, bo tu jest jakaś osoba, jakiś złodziej może być w pracy, po prostu może wam coś ktoś okradać, rozkradać. Może się okazać, że po prostu nie macie na kogo liczyć w pracy, że ktoś tutaj jest jakiś fałszywy, zakłamany, dwulicowy. Siódemka mieczy to jest też jakaś sytuacja, która jest trudna, problematyczna, że tu się coś nie wyjaśnia, wręcz odwrotnie się komplikuje coś w pracy, może po prostu Mm, coś się nie udaje, ale też ja bym powiedziała, żebyście uważali na to, co mówicie, bo możecie mieć taką osobę bardzo fałszywą w pracy i ona tylko czeka na to, co wy mówicie, bo ona gdzieś po prostu wykorzystuje te informacje, więc tutaj trzeba uważać. Rydwan może mówić o tym, żebyście w ogóle uważali na jakichś wyjazdach służbowych, więc uważajcie, co podpisujecie, z kim, o czym rozmawiacie na jakichś wyjazdach służbowych, na jakichś szkoleniach, jeśli jedziecie. E, tutaj też powiedziałabym, że mm, może kogo zabieracie na to szkolenie, z kim jedziecie razem wspólnie w aucie, uważać na portfel, więc tutaj też, e, zwracajcie na to uwagę. I tak jak mówiłam, taka wścibska osoba, więc gdzieś tam może Wam ingerować w Wasze życie prywatne na przykład. Natomiast no, Rydwan mówi o jakichś kompromisach. Możliwe, że będzie szansa na to, żeby z tą osobą porozmawiać, że może będzie szansa coś sobie wyjaśnić w ogóle, bo być może ta osoba ma jakieś do Was pretensje o coś w pracy, więc tutaj mogą być szanse na jakąś rozmowę. Ale może być też tak, że no, niektórzy z Was odwrócą się od tej osoby i nie będą z nią chcieli mieć do czynienia, jeśli coś tutaj wyjdzie na jaw, że ktoś robi coś przeciwko Wam, więc tutaj no, różne mogą być takie sytuacje, że faktycznie w tym rydwanie no jakby no, pójdziecie sami do przodu, tak? Nie będziecie, na przykład wspólnik może być, który jest kłamcą i który oszukuje, więc tu może być tak, że rozstajecie się i idziecie dalej sami po sukces, więc też tak może być, że nie będziecie go już ciągnąć ze sobą, takiej osoby, tak? Natomiast jeśli szukacie pracy, no to Rydwan mówi o jakimś sukcesie, o tym, że tutaj jest power też do działania, że chcecie osiągnąć sukces, że tu trzeba szybko podejmować decyzje, może trzeba się szybko decydować, ale siódemka mieczy, która mówi o, też o jakiejś fałszywości, o fałszywych informacjach, o tym, że ktoś tu nie mówi całej prawdy, że ktoś tu oszukuje, więc trzeba być ostrożnym. Nie spieszyć się tak za bardzo z podejmowaniem jakiejś decyzji, z jakimiś ofertami, raczej posprawdzać te oferty, bym powiedziała, tych. Jeśli czytacie jakieś oferty, szukacie pracy, to posprawdzajcie firmy, do których chcecie wysłać C V, bo opinie innych osób, bo tutaj coś takiego się pokazuje, że no, ktoś może być nieuczciwy. Więc niepotrzebnie byście jechali na jakąś rozmowę, jeśli tutaj zupełnie, na przykład jeśli opinie są w ogóle negatywne o jakiejś firmie, więc tutaj warto, e, warto poczytać jakieś opinie, poszukać jakichś opinii. A zobaczmy, jak relacje się pokazują. Pazik kielichów i cesarz. Jeśli chodzi o relacje, no to tutaj się pokazują kwestie rodzinne bardziej. Oczywiście z partnerem też się tu mogą pokazywać jakieś rzeczy, ale pokazuje się dziecko. Pazik kielichów to jest dziecko. I tutaj mogą być jakieś kwestie na przykład rozmów a propos właśnie dziecka, jakichś, załatwiania jakichś kwestii administracyjnych, jakichś dokumentów w urzędzie. W ogóle tutaj jest jakieś wychodzenie też z jakąś propozycją, inicjatywą w stosunku do mężczyzny, czyli do partnera na przykład. Może być kwestia godzenia się z ojcem, jeśli coś było nie tak. Może być kwestia godzenia się oczywiście z partnerem, jeśli też coś było nie tak, bo też tutaj może być taka sytuacja. Natomiast Ja bym powiedziała, że jest szansa na pogodzenie się, że jest szansa tutaj na jakieś wyjście z jakiegoś konfliktu. Jeżeli w ogóle taki konflikt był, no to tutaj jest jakaś właśnie szansa. Ktoś z kimś chce o czymś porozmawiać, ktoś komuś daje, no można powiedzieć, kredyt zaufania i, i chce coś sobie powyjaśniać. Natomiast cesarz, no, może mówić właśnie o osobie, która podejmuje decyzję, bardziej mężczyzna jest decyzyjny, od, tak jakby od niego zależała jakaś decyzja, tak jakby on miał podjąć jakąś decyzję. Ktoś, na przykład partnerka daje jakąś inicjatywę, a partner właśnie decyduje o, o tym, co dalej będzie na przykład, czy jak on zareaguje na jej propozycję. Więc tutaj też tak może być. Tak jak mówię, mogą być kwestie rozmów a propos dzieci, ich jakichś spraw, jakieś załatwianie, może pomoc im w jakimś załatwianiu jakichś spraw również, więc też tak może być. Pazik kielichów w ogóle może mówić o tym, że no, ktoś w tym tygodniu będzie próbował, bardziej kobieta będzie próbowała emocjonalnie na przykład też podchodzić do partnera, więc tutaj też może być więcej uczuć, bynajmniej próby jakichś uczuć, emocji. Mogą być też rozmowy o jakichś nowych kwestiach, nowych sprawach. Być może mężczyzna będzie podejmował jakieś, czyli partner bardziej decyzje a propos jakichś kwestii. Natomiast jeśli jesteście singlami i szukacie miłości, jest szansa na znalezienie kogoś. Pokazuje się ktoś raczej starszy, stabilny, e, może być spod znaku barana. Natomiast no, jest szansa na jakąś relację, na spotkanie, na umówienie się, na poznanie kogoś jak najbardziej. Może być też ktoś z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion, czyli wasza energia i też tutaj może być tak, że to będzie ktoś młodszy, więc tutaj dwie osoby w sumie się pokazują, ktoś młodszy, ktoś starszy, ale jest szansa na poznanie kogoś. Pozdrawiam, cześć.